Jesteśmy w tej chwili przed zawodami Tatra Road Race w Zakopanem, a dokładniej w jego dzielnicy, czyli w Kościelisku.
Okej, odpowiedziałeś od razu na moje drugie pytanie, dlaczego tu jesteśmy. To odpowiedz na moje kolejne pytanie, w jakim gronie tu przyjechaliśmy?
No, przyjechaliśmy w gronie chyba samych najlepszych naszych zawodników, 37 osób, które chcą wystartować w jutrzejszym wyścigu. No i nie ukrywam, że mamy nadzieję, że go znowu wygramy, tak jak to było w zeszłym roku.
A jakie są twoje nadzieje związane z tym wyścigiem?
Moje nadzieje prywatne, żeby wszystko szczęśliwie się potoczyło, żeby dojechać szczęśliwie do mety, natomiast grupowo, no to tak jak powiedziałem wcześniej, wygrać.
A która to jest już twoja edycja?
Moja bodajże czwarta edycja Tatry.
Pamiętasz tą najtrudniejszą?
Każda jest trudna, tu nie można powiedzieć, że któraś jest najtrudniejsza, ale jakby tak wybierać, to chyba sprzed 2 lat, kiedy całą Tatrę jechaliśmy w deszczu. No to było wyzwanie.
Okej, no to w tym roku na szczęście nie, bo pogoda się zapowiada dobra. A masz jakieś takie marzenie? Każde z tych pytań chyba będzie teraz takie dwutorowe, bo jedno, bardzo mi zależy na tym, żebyś o sobie opowiedział, tak? Na co ty liczysz, po co ty przyjechałeś, ale to nie jest żadna tajemnica, że twoja rola jest tutaj nie tylko twoją osobistą, tak? Jesteś jedną z najważniejszych osób w naszej grupie, więc chciałbym, żebyś mi powiedział, jakie są twoje obawy, co uważasz za największe wyzwanie, jeśli chodzi o Tatrę?
O Tatrę? To jakichś większych obaw to nie mam. Każdy wie, po co przyjechał, każdy chce się dobrze bawić, każdy chce się zintegrować, bo wyścig to trwa 3, może 4 godziny. Natomiast my tu jesteśmy już od wczoraj, przygotowujemy się do wyścigu, będziemy jeszcze dzień po i tu chyba o to chodzi, żeby być ze sobą razem, rozmawiać o rzeczach, które nas interesują, no i tym się cieszyć po prostu.
Ty startujesz na dystansie AS.
As.
Nas tam startuje w naszej grupie, z tego co pamiętam, 14 osób chyba, nie pamiętam dokładnie. Czy masz jakiś taki w głowie swój cel sportowy, nie wiem, na tle grupy, na tle grupy wiekowej, takie coś co ciebie...
Chciałbym być w pierwszych 20% swojej grupy wiekowej. To jest cel, który jest dla mnie, wydaje mi się, taki w miarę realny, o ile oczywiście dobrze się wszystko potoczy, nie będzie żadnych niespodzianek.
No, ale to też jest to jest też ambitny cel.
No, sport ma to w sobie, że są różne rzeczy.
Oczywiście, że tak, dlatego tu wszyscy jesteśmy. A jak patrzysz na to, w jakim składzie tu przyjechaliśmy, To czy są jakieś takie osoby, o których myślisz i które działają na twoją taką kolarsko-białołęcko-grupową wyobraźnię i myślisz, że to jest nasz człowiek i że za niego trzymasz kciuki, że jest potencjał?
No, jest parę takich osób, nie będę wymieniał, bo nie wszystkich mogę wymienić, a niektórzy mogą się pogniewać, ale jak się patrzy na to, co zrobiliśmy wspólnie przez te 4 lata, gdzie niektórzy byli 4 lata temu sportowo, a gdzie są teraz, no to czapki z głów. Tylko pozazdrościć, popatrzeć, uczyć się i czerpać najlepsze rzeczy od tych osób, jakie można czerpać.
Myślisz, że mamy szansę na coś podobnego jak w zeszłym roku, gdzie nam się w kategorii wiekowej udało coś ugrać? Bo wtedy jedna...
Nie sprawdzałem tak dokładnie list, także nie mam zdania na ten temat i nie będę tutaj czarował, że coś wiem.
A. Dobrze, a z jakim wspomnieniem chciałbyś wrócić z tej Tatry?
No, chciałbym, żebyśmy zdobyli jednak puchar, bo wiem, że inne grupy się na nas nastawiają i to dość ostro, tym bardziej, że my jesteśmy jako kolarze z Płaskopolski traktowani, no można powiedzieć trochę ironicznie, no ale jak zlaliśmy ich rok temu, no to zaczęto nas trochę inaczej traktować. No i to jest fajne.
I masz na myśli ten najcenniejszy puchar, tak?
Tak, tak, odważnie.
Odważnie o tym myślimy.
Zobaczymy, czy się uda. No, sport ma to do siebie, że do końca nic nie wiadomo, dopóki się linii mety nie przekroczy. Także jedźmy, przekroczmy, a wtedy będziemy się cieszyć albo będziemy myśleć, co zrobić, żeby w następnym roku było lepiej.
No to prawda, zwłaszcza, że nawet dzisiaj chwilę grozy wszyscy przeżyliśmy, tak? Jeden z naszych asów w rękawie niemalże jutro nie wystartował, tak?
No czekamy właśnie w tej chwili na przyjazd uszkodzonej części, czyli haka do przerzutki. W tej chwili pewnie do Krakowa dojeżdża, już ktoś pojechał ją odebrać, także no, jakby trudności nie było, to później radość jest mniejsza. Zawsze tak jest. Im większa trudność, tym większa radość.
Dobrze, to na koniec mam jeszcze do ciebie taką prośbę, żebyś powiedział osobom, które może oglądają ten film i może trafiły przypadkiem na naszą kolarską grupę białołęcką i jeszcze z nami nie jechały i jeszcze im się nie mieści w głowie, żeby przyjechały na taki trudny wyścig jak Tatra Road Race. Dlaczego warto tu przyjechać i dlaczego też warto wpaść chociażby na naszą szosę dla początkujących albo na nasz niedzielny Coffee Ride?
To może zacznę od samego początku. 4 lata temu spotkało się 4 chłopaków, którzy jeździli głównie MTB.
Później zaczęliśmy jeździć trochę na szosach. No i w pewnym momencie stwierdziliśmy, a dlaczego nie założyć grupy i się identyfikować na trasie, na terenie Białołęki oczywiście, bo tam jeździmy. Tak to się wszystko szybko potoczyło, że nagle członków można liczyć już w setkach, osób przyjeżdżających na ustawki w dziesiątkach, no i cały czas się grupa rozwija. Największe wyzwanie no to utrzymać to w całości, no bo wiadomo, rozwój jest w miarę zawsze jak idzie prosty, natomiast problemy zaczynają się, jak już organizm jest dość duży. W tej chwili mamy kilka takich swoich imprez czy jazd tygodniowych, które odbywają się regularnie. I tak co piątek mamy szosę dla początkujących, na którą zapraszamy wszystkich, nawet tych, co mają obawy w ogóle, żeby jeździć na rowerze szosowym. Nie musi być do końca szosowy, może być na początek gravel. Trzeba przyjechać, zobaczyć, my nauczymy, pokażemy, jak się jeździ w grupie. Bo jednak jazda w grupie, a samemu to są dwie różne jazdy. W czwartki mamy przepalanie na tak zwanej pętli Aleksandrów, to jest pętla koło Nieporętu, no ale tam przyjeżdżają już zawodnicy, którzy lubią pocisnąć, że tak powiem kolokwialnie. Także tam prędkości są zacne. O tyle jest fajnie, że jest to pętla, czyli nawet jak ktoś odpadnie z głównej grupy, to i tak za 7,5 km, bo tyle wynosi ta pętla, pozostali go dojdą i nadal jest w tej grupie. Poza tym mamy jeszcze sobota i niedziela regularnie organizowane coffee ride'y. Są to jazdy dla takich kolarzy średnio zaawansowanych. Trzeba już co prawda móc przejechać około 100 km, natomiast jedziemy, nikogo nie zostawiamy, też uczymy się zachowań grupowych. Zawsze jest jakieś dobre ciacho i kawa, no bo bez tego coffee ride w ogóle nie miałby sensu. To są nasze takie aktywności tygodniowe. Co do imprez, no to regularnie startujemy już w Tour de Pologne Amatorów. Startujemy właśnie w Tatrze Road Race, na której obecnie się znajdujemy. Startujemy w Arłamowie też w cyklu wyścigów Czesława Langa, w Grand Prix Amatorów na szosie, także no trochę tego jest. Zresztą im więcej ludzi jest w naszej grupie, a zapisuje się cały czas sporo osób, no w tym większej liczbie zawodów bierzemy udział. I żeby jeszcze zachęcić może płeć piękną, zapraszam również, bo coraz więcej pań u nas jeździ. I powiem, że panie chyba więcej zdobywają sukcesów w zawodach niż panowie od nas z grupy. Także panie, może są w was ukryte talenty, zapraszamy serdecznie na nasze zajęcia.
Super, bardzo Ci dziękuję. No i co, czekamy na ten drugi puchar, tak? Za pierwsze miejsce.
Dziękuję również.
Mierzymy wysoko.
Czekamy, no i twoja w tym rola też niebagatelna, także wszyscy muszą do tego dołożyć swoją cegiełkę. Samemu się nic nie zrobi, tylko w grupie siła, szczególnie w KGB.
Super.